Nazywam się Mirosława Sarna, urodziłam się w 1942 roku. Jestem byłą reprezentantką Polski w lekkiej atletyce, olimpijką. Sportem interesowałam się od najmłodszych lat. Wśród rówieśników absolutnie wyróżniałam się cechami motorycznymi, skocznością, szybkością, siłą. W szkole podstawowej na SKS-ie byłam jedną z najlepszych lekkoatletek. Dwa razy w tygodniu chodzę na pływalnię. Pływanie kiedyś było moją zmorą, ale teraz jest czymś, co polubiłam, więc dwa razy w tygodniu pływalnia. W drodze na trening siłownia zewnętrzna, szczególnie jak jest taka pora jak teraz, bo muszę utrzymywać formę, będąc trenerem. Najważniejszym moim sukcesem, z którego jestem dumna i wspominam z rozrzewnieniem do tej pory, był start na olimpiadzie. Były również starty, które bardzo zapisały się w mojej pamięci. To było Mistrzostwo Europy w rok później po olimpiadzie w Meksyku, gdzie wygrałam z mistrzynią olimpijską, więc dla mnie to był niesamowity sukces. Stanęłam na najwyższym podium i usłyszałam Mazurka Dąbrowskiego, który zawsze jest pełen wzruszeń, chyba nie tylko dla tych, co stoją na podium. Pierwsze problemy ze słuchem zaczęły się dosyć dawno. Myślę, że to było nawet kilkanaście lat temu, ale ten niedosłuch, on mi nie doskwierał. Ja tylko wtedy starałam się siadać gdzieś w pierwszych rzędach, jak byłam w teatrze, czy na jakimś spektaklu, albo na radzie pedagogicznej. No ale zaczęło to być coraz bardziej dokuczliwe. Zauważyły to również moje córki w kontaktach takich, że tak powiem, domowych. Rozwiązanie problemu znalazłam w salonie Audika, gdzie spotkałam się z bardzo profesjonalną i sympatyczną obsługą przez specjalistów. Najpierw zdiagnozowano mój ubytek słuchu, postawiono odpowiednią diagnozę. Potem wspólnie, że tak powiem, żeśmy wybierali rodzaj aparatu, który byłby najbardziej korzystny. No, mnie najbardziej pasuje aparat wewnątrzuszny, dlatego że jest on niewielki, mały.
I dzięki niemu mogę normalnie czerpać z życia wszystko, co się da. U mnie muzyka zawsze była w domu, bo jak dzieci chodziły do szkoły muzycznej, musiały ćwiczyć w domu, więc tej muzyki było pełno, ale była muzyka również z okazji różnych spotkań okazjonalnych na Boże Narodzenie, kolędy, granie, śpiewanie. Także cały czas była muzyka. Jak córki opuściły, że tak powiem, rodzinne pielesza, to ja znalazłam muzykę w filharmonii, do której chętnie chodzę na różne spektakle, nie tylko na muzykę symfoniczną, na różne. Swojego czasu byłam zakochana w transmisjach Metropolitan Opery. Aż się sama zdziwiłam, że taka miłość u mnie wyszła do tego i teraz mi tak jest smutno, bo już nie ma tego. Chodzę do Filharmonii, do Kieleckiego Centrum Kultury, gdzie tutaj mamy w Kielcach super repertuar, naprawdę. Jest mnóstwo różnych wydarzeń kulturalnych, z którymi możemy się spotkać. No i właśnie mając aparat nie ma problemu, bo najmniejszy problem to może był w filharmonii, gdzie jest świetna akustyka, natomiast na przedstawieniach teatralnych to jest niezbędny aparat słuchowy. Jako trener muszę mieć dobry kontakt z zawodnikiem, dlatego że inaczej trudno byłoby pracować. Aparat mi to bardzo ułatwia. Myślę, że nie wszyscy nawet zauważyli, że ja mam ten aparat, bo on jest taki niewidoczny wewnątrzuszny. Więc jest bardzo dobrze. Wizyta w salonie Audika jest bardzo profesjonalna. Znajdując się w salonie, od razu czujemy się bardzo zaopiekowani. Jest postawiona odpowiednia diagnoza, jest odpowiedni dobór aparatów. Jestem bardzo zadowolona z tego, że nabyłam aparaty w firmie Audika. Spotkałam się tam z fantastyczną, profesjonalną obsługą i wszystkich, którzy mają niedosłuch, namawiałabym na to, żeby znaleźli w tym miejscu swoje aparaty, o ile chcą żyć pełnią życia i nie być wykluczeni z jakiegoś takiego czynnego życia kulturalnego, społecznego. Ta firma dostarcza wszystko, czego potrzeba ludziom z niedosłuchem.
Życie bez pasji byłoby nudne. Ja myślę, że każdy przynajmniej powinien mieć jedną pasję.